Pozdro! Witam bardzo serdecznie na moim kanale, ale to nie wrzucę na Dominik Janas, tylko na Agata Janas. Nie wiem, dlaczego się tak nazywam, ale nie, bez komentarza to zróbcie. Teraz dzisiaj nie, teraz nie grania, a z okazji, że dzisiaj jest Wigilia i chciałem wam zrobić prezent, to może się pojawi jeszcze 3 odcinki, rozumiecie? Widziałem, jak Aberka to robił, to wam też może zrobię. Ale pierwsze może 4 odcinki naraz zrobię. Pierwszy odcinek jest z tego Monster School i oglądajmy najlepiej, bo dużo się, więc warto łapkować, subskrybować i komentarz. Czemu tu? Danger. Mucha. I? Co? Ja.
Come on!
Co? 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 Ja. Co jest? Co to było? Co? Boże, tadam! Babcia grany jest! Rip! On na pewno coś może być kiepsko dla niego. Tak. Boże, Herobrine! Kto? Kto? Zombie! Może jest taki kozak i... Kozakiem jest! Sztabka złota! Co? Co? Boże, on takie... <laughs> Ha? Nie! Nie wiem! Uch. Nie! Nie wiedziałem! No nie! <clears throat> Patrzcie. <clears throat> Skeleton. Jeszczała. Strzała i...
<laughs> Ja nie mogę. O ja, gdzie on to kopnął? Slime. O Boże. Zdenerwowany. Slime. Oj, poteczka. Ciekawe, czy ktoś trafi te grany. Uuu.
Okay.
Okay. Ej, slajmik. Ej, on chyba przesadził.
Oglądaj tutoriale Minecrafta bez Wi-Fi.
On przesadził.
Już dziś rozpocznij bezpłatny dwumiesięczny okres próbny.
No nie, niestety reklamy będziecie oglądać też. No nie.
W tym roku tradycyjnie. Może święta nieco inne, ale choinka zawsze piękna i wyjątkowa.
Niestety musicie oglądać reklamę. Niestety. O. Ej, patrzcie. <laughs> O tak chłop powiedział. Ja. Creeper!
Okay.
Ej, patrzcie. Grany! Co? Jest! Ej, patrzcie. No, no, no. Kowadło. Co? Rip! Tak jest. Co?
Nice.
Powiedział nice. Dobrze, Creeper przeżył. Grany, please! Ja się tak chciałbym grany. Co? Co to było? Hamburger! Ciasto. Boże, co to za gaz, Boże. Boże. E. E. <laughs> Co? Co? Karabin! Dobra. Pigman. Ciekawe, czy ktoś trafi grany. Proszę, grany. Jest grany! <laughs> Co tu się dzieje? Co? Aaaa! Wow! <laughs> Ej, ej, patrzcie, przewinę to, patrzcie. Patrzcie, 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 patrzcie. Patrzcie, patrzcie. Patrzcie na mnie. Wow! <laughs> On idzie z tymi okularami. Co to się dzieje?
Co to było? Endy. Enderman. Portal. No, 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 no. Halo? Co jest grane? Zakocham się. Nie, no proszę. Wither. Skeleton. Co ty jakieś obliczenia, chłopie, robisz? Co? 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 Widzę, co? Ej, Herobrine chyba. Co? <laughs> Co? Co to jest? Ło! Halo? Ej, ja dziękuję, a co to? Zaraz. Za 7 minut jest takie wygłupy są, może, co to jest? No super cel.
What is this place?
Co to jest?
Well, you got a vest wearing cactus, grave digging bats, and a killer biker.
A jest. Dobra. Pamiętajcie go. Ale takie, co to jest? Ludzie. Ja. Kopalnia? Ja patrzę na nich, ludzie. Co? Creeper jaki był? Dobra. Zepsuło się. O ja. Ja. Ja nie mogę. Zombie. Ciekawe, co on zrobił. Co on zrobi? Co? Świnia Herobrine. Ja. Kto to? Slime. Co głową? Co? Dziewczynę zrobił z tego, co jest gra? Co? Co? Chłop się zakochał i ja nie.
Boże! Boże, taka dziewczyna, ludzie, a to później chłop się okazuje, Boże. Creeper, a on pewnie buźką będzie.
Uh-oh.
Co jest? Pigman. Dwoma ludzie. Co jest grane? Like. O ja! Patrzcie, o nie! Tak chciał chyba. Dobra, i kolejny. Teraz kto? Ej, Enderman nie ma. Wither szkielet. Wow, on lata? Co jest grane? Co?
Nice.
Szkielet. Ej, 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 co jest grane? Skeleton, dobra. Pękaj!
NANI?
No nie? Co? Yeah.
Uh-oh.
Powiedział, o, o. Nie dowiemy się. Co jest? Co? Piesko! <laughs> Boże, on się śmieje. Oj! Ups, ups. Dobra, no to chyba tyle potrzeba. Dobra, na tym skończymy ten odcinek, więc pamiętajcie, że za łapeczkę w górę, zasubskrybować mnie i napisać komentarza. I pamiętajcie, że subskrybować mój kanał i Agaty Janas Stream. Nie dlaczego się nazywa, ale mówcie, że to jest Dominik Games, a tamten Dominik Mike, okej? No to pozdro dalej, trzymajcie się, hejo, eleczki.